Bardzo wiele informacji może być dostępnych z satelitów obserwacyjnych Ziemi. Już w tej chwili częściowo te informacje są dostępne. No, my akurat, czyli CloudFerro, jesteśmy ekspertami od danych gromadzonych z konstelacji Copernicus. To jest europejska konstelacja satelitarna. I tam są satelity obserwacji optycznych, satelity radarowe, satelity meteorologiczne i badające stan powietrza. I te dane, które są generowane przez te satelity, są powszechnie dostępne. Licencja jest taka, że każdy może ich użyć, a jest to konstelacja stałego zbierania danych. To znaczy te satelity krążą bez przerwy nad Ziemią i na naszej szerokości geograficznej na przykład dane radarowe są co 2 dni. I każdy, w zasadzie każdy może sobie co 2 dni obejrzeć jego miejsce w Polsce i zobaczyć, jak wygląda obraz radarowy tego miejsca. Jeżeli nie ma akurat chmur, to co 3 czy 4 dni może obejrzeć obraz optyczny. Na obrazach, zobrazowaniach radarowych świetnie widać wodę. To są dane o pikslu 10-metrowym, ale żeby zobaczyć na przykład przybór wody albo wypełnianie się zbiornika retencyjnego, takiego jak ten, który ratował okolice Wrocławia, to świetnie będzie tam widać. W związku z tym ja absolutnie wyobrażam sobie takie aplikacje na urządzenia przenośne, które by dawały bieżący obraz sytuacyjny dla właśnie osób zaangażowanych w obronę cywilną. Gdyby Polska miała własną konstelację częściej zbierającą dane nad Polską albo dane o lepszej rozdzielczości, nie 10 metrów piksel, tylko na przykład 1-metrowy piksel, no to wiedza, która mogłaby iść na takie przenośne urządzenia dostępne dla uczestników obrony cywilnej, byłaby olbrzymia. Myślę, że w tym zestawie, w którym tu jesteśmy, tak, no dlatego, że w zasadzie pełen łańcuch usług tutaj był obecny, czy jest obecny, więc no absolutnie wyobrażam sobie rozwiązanie, gdzie Dla właśnie, czy to obrony cywilnej, czy nawet dla, okej, no, <laughs> kiedyś mieliśmy taki pomysł, no ale to no, na przykład dla Wojsk Obrony Terytorialnej też można by sobie wyobrazić taki obrazek sytuacyjny z bieżącymi danymi, które spłynęły z satelity. I można by mieć tam jakość połączonego Kopernikusa z wynikami z polskiej konstelacji. Także no, różne są możliwości. Na pewno ten zestaw podmiotów, który tutaj jest, byłby w stanie coś takiego zrealizować.